Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zrób to sam Campervan. Dziś pokażę Wam, jak montowałem całą elektrykę w kamperze. Montowałem elektroblok, solar na dachu oraz wszystko, co kamper powinien mieć, moim zdaniem przynajmniej, jeżeli chodzi o wyposażenie elektryczne. Zobaczcie sami, jak mi to wyszło. Zapraszam do obejrzenia. Swoje prace zacząłem od wykonania instalacji o napięciu 230 V. Wybrałem też miejsce na gniazdo, gdzie z zewnątrz będę zasilał kamper na jakimś postoju, jakimś kempingu. No i zabrałem się do prac, wyciąłem otwór pod gniazdo, zrobiłem też uszczelnienie tego gniazda, żeby nam tam woda się nie dostawała, no bo wiemy, jak elektryka plus woda dużo złego może wyrządzić. Tak to wygląda od środka. Poprowadziłem już też instalację o napięciu 230 V. Mamy tutaj też skrzynkę z bezpiecznikami. Zamontowałem również prądowo-różnicowy bezpiecznik. Nie wiem, czy w kamperach się go stosuje. Ja z budownictwa to wziąłem, dlatego zamontowałem. Napiszcie, czy się go montuje, czy nie. No dobra, to co? Mamy 230 już zrobione. Musimy zaplanować resztę. Tutaj ma być no, cała ta elektryka w tym miejscu mniej więcej. Nie ma tu za dużo tego miejsca. Teraz tak się wydaje, że sporo miejsca, ale musimy trochę też zmieścić rzeczy. Oczywiście akumulator, przetwornicę, regulator napięcia do solaru. No i jeszcze z drugiej strony mają być butle z gazem. No więc miejsca tak naprawdę nie ma dużo. No dobra, to co? Musimy jeszcze przynieść największe urządzenie, czyli elektroblok. On też dużo miejsca zajmuje. No i butla z gazem, żebym sobie mógł to jakoś rozmieścić, żeby to zacząć montować. Nie tracąc czasu, już mam tutaj założone urządzonko, elektroblok plus przetwornicę. Jest też rozdzielacz napięcia prądu z sieci 230, a prądu z przetwornicy też 230. No i chwila prawdy. Czy mamy prąd? Tak, mamy prąd z przetwornicy już działa. Mamy 230. Także jedna rzecz już za mną. Teraz muszę zabrać się za instalację o napięciu 12 V. Najpierw podłączam całą instalację do akumulatorów, akumulatora przedniego rozruchowego oraz tego tylniego, który ma być tym bankiem energii.
To wszystko, co tu widzicie, tą kostkę, te bezpieczniki, te końcówki do przewodów, to wszystko zawiera już cały zestaw z elektroblokiem. No i podłączamy dalej elektroblok. Najpierw te dodatkowe bezpieczniki, co tutaj widzicie w tej małej skrzyneczce. Następnie będę robił dalsze podłączenia. A tak już wygląda cały podłączony. No jest trochę tego, ale nie jest tak źle. Instrukcja fajnie nam pokazuje, co mamy zrobić. O, właśnie tak wygląda, chociaż jest po niemiecku, jest dosyć czytelna. Także nie sprawia nam problemów podłączenie elektrobloka. Trochę tych kabli jest, może to tak wyglądać przerażająco, ale naprawdę nie jest aż tak trudne. No, więc tak to mniej więcej teraz wyglądać zaczyna. Trochę tych kabli tu mam. Niezły bałagan się zrobił, potem to trzeba będzie wszystko podwiązać i tak dalej. No to przechodzimy do montażu instalacji solarnej oraz do montażu regulatora ładowania MPPT. Podłączamy go do elektrobloku za pomocą dedykowanego przewodu, kabla. Można go wystrugać samemu, ja kupiłem oryginalny. Podłączamy go tu. Taki kabelek kosztuje 50 zł, nie jest drogi. No i mamy zrobione. Regulator ładowania mamy podłączony za pomocą właśnie tego kabla bezpośrednio do elektrobloku. Elektroblok ma za zadanie rozdzielanie ładowania pomiędzy dwoma akumulatorami. Ma na celu dbanie o akumulator rozruchowy, aby nie zabrakło nam prądu do odpalenia auta. A tu już mamy przewody do solaru. Musimy teraz wymyśleć tylko, gdzie go umieścić. No i elektryka prawie jest zrobiona. Musimy teraz to ładnie tylko uporządkować, aby te kable zabezpieczyć również w jakieś peszle, otuliny i tym podobne rzeczy. No ale już prawie mamy wszystko zrobione. Zabieramy się zatem do kolejnych prac. No jest tego jeszcze trochę, no ale trudno, już coraz bliżej, powiem Wam, czasu coraz mniej. Nie sądziłem, że to będzie aż tak czasochłonne. No ale do przodu, do przodu. Montujemy zatem przelotkę na dachu, przez którą mają przechodzić przewody do solaru. Wybieramy sobie miejsce, w którym ma być przelotka, aby nie kolidowała z innymi elementami, które będą na dachu, czyli solarami. No więc Sikaflex 221, uszczelniamy to wszystko. Dosyć sporo tego dajemy, żeby nam tu się nie dostała jakaś woda.
I mamy to. Wkleiliśmy. Dobrze, niech to wypełni ten klej. Nie chcę, żeby mi ciekło. Tadam! No dobra, to już to mamy zamontowane. Bierzemy się zatem za wyczyszczenie dachu. Solidne wyczyszczenie dachu. Cały dach wyczyściłem, chociaż będę montował jeden solar, ale wyczyściłem cały dach, żeby wybrać miejsce, w którym go będę montował, bo mam tak naprawdę do wyboru aż 3 miejsca. To, to i aż tam. Mogę zatem założyć 3, ale będę montował jeden. No więc sprawdzimy, które miejsce najbardziej będzie odpowiednie, tak żebym w razie co mógł dołożyć później kolejne solary. Tak wygląda w tym miejscu. No jest dobrze, okno tutaj zasłania. Sprawdzimy jeszcze, jakby wyglądał w tym miejscu, bo to też mnie ciekawi. Ale tu bardzo fajnie on tu pasuje. Idealnie mi się mieści. Także to miejsce chyba jest dobre, ale sprawdźmy jeszcze ten środek. No tutaj też pasuje, ale widać, że jeszcze jest sporo miejsca. Mógłby nawet ciut większy wejść, więc chyba nie będę marnował tego miejsca. Zostawię na jakiś może większy solar, więc montuję w tamtym miejscu. Ok, wyznaczamy sobie, gdzie ma być brzeg solaru za pomocą zwykłej taśmy malarskiej. Tu nie muszę wyznaczać, tu mam taki rant, więc widzę, gdzie się kończy. Zatem przygotowuję się do szlifowania dachu. Będę go szlifował papierem o gradacji 120. Dokładnie trzeba wyszlifować te elementy, w których on będzie przylegał. Te niższe nie należy szlifować, no bo po co? Zakupiłem bardzo mocną taśmę dwustronną, która ponoć sklei wszystko. Nie żartuję, na to nie będę kleił solaru. Na Sikaflex 252. Jest to dedykowany klej do właśnie solarów, dlatego jego użyję. Można skleić na coś innego, ale chyba wolę użyć dedykowanych produktów, które do tego służą. Można kupić cały zestaw, który tam utwardzacz zawiera i takie tam. Spód solaru też musimy wyszlifować. Tym samym papierem będę go szlifował. Od razu może pokażę Wam, jakie ma parametry. 140 W, nieduży, cieniutki solar. Wybrałem go ze względu na wagę. Ktoś powie, że solary te nie są tak wydajne jak zwykłe. Ja jednak wolę nie przeciążyć samochodu dodatkową wagą, dlatego zdecydowałem się na solar elastyczny.
No to teraz musimy odtłuścić powierzchnię po szlifowaniu, więc czyścimy to benzynką ekstrakcyjną. Następnie nakładamy już klej do solaru. Powiem Wam, że jedna tubka schodzi na jeden solar w przypadku właśnie transitka, ale chyba w większości wypadków tak się zużywa go. Należy go dobrze rozsmarować, aby nam podczas jazdy nie odfrunął solar. Nikt by tego nie chciał, jak na autostradzie nagle patrzymy w lusterku, a tam wisi solar na kablu albo już nawet się zerwał i komuś poleciał na szybę. Więc uzupełniamy braki kleju, aby to naprawdę było dobrze wypełnione, aby przylegał idealnie solar do kleju. Kładziemy solar na klej. Powiem Wam, że też trzeba się dosyć spieszyć, bo klej w miarę szybko schnie. Przykładamy, a już widzę, jak ładuje mi akumulator. Aby dobrze przykleić solar, posłużę się wałkiem do tapet. Nie będę go dociskał ręką za bardzo, bo nie chcę go uszkodzić. Wałek jest moim zdaniem bardziej delikatny, jeżeli chodzi o dociskanie. Także wybrałem tą formę. Może być to zwykły wałek do malowania, nie musi być akurat do tapet. Ja myślałem, że ten będzie może trochę bardziej dociskał, więc wybrałem taki. No to co, zrywamy tasiemki, no i solar mamy zamontowany. No to teraz przechodzimy dalej. Musimy przeciągnąć przewody przez przelotkę, no i wszystko podłączyć. Do tego są dedykowane końcówki, bardzo łatwe w nałożeniu. Ja już wybrałem sobie, że przewód jeden będzie czarny, drugi czerwony, aby już nigdy się nie pomylić z przewodami, żeby źle nie podłączyć solaru. Podłączamy wtyczki, no i zestaw jest zrobiony. Teraz trzeba będzie to jeszcze przymocować, żeby nam nie latały przewody. Montowałem przewody na takie samoprzylepne uchwyty do kabli, przewodów. Są bardzo łatwe w montażu, gdyż są samoprzylepne. Plus trytytki, no i jakoś myślę, że to wytrzyma opór powietrza i nie będzie odpadać. Zawsze można coś innego tu wymyśleć, no ale to jest taki łatwy system do montażu. Te przewody muszą być tak przymocowane, żeby też nie zasłaniały solaru. No i solar już ładuje akumulator. Także instalację mamy zrobioną.
Jaką instalację zrobić w kamperze, no to każdy musi wiedzieć, co potrzebuje. Czy zamierzamy jeździć kamperem i na przykład miesiąc być odcięci od cywilizacji, a nasz kamper by stał bez ruchu, bez odpalania, no to musimy mieć więcej solarów, więcej akumulatorów, żeby tą energię zgromadzić. Jeżeli planujecie jeździć na kempingi i być podłączonym do wtyczki, do sieci, no to nie musicie mieć nawet solarów, wystarczy, że będziecie mieli po prostu jakąś instalację 220, 12, no i to Wam wystarczy. Na koniec może jeszcze powiem, jakie funkcje ma Elektroblok. Ma taki też panel sterujący, za pomocą którego możemy sprawdzić różne wartości. Możemy też uruchomić pompę do wody. Tu się go włącza i wyłącza. Natomiast tutaj możemy sprawdzić, jaki jest poziom naszych akumulatorów. Akumulatora w środku, w aucie, tego startowego oraz tego, którego mamy do gromadzenia energii wewnątrz kampera. Tak wygląda ten panel. Fajnie to działa. O, widzimy, że już trochę naładował nawet akumulator rozruchowy. Tym panelem również możemy uruchomić pompę do wody oraz mamy możliwość sprawdzenia poziomu wody w zbiorniku z wodą czystą oraz z wodą brudną, gdyż są też sondy do mierzenia poziomu wody razem z zestawem, który kupujemy z elektroblokiem. Także fajny zestaw. No i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku, a ja chcę Was zaprosić na kolejny, gdzie będę robił hydraulikę, podłączał zbiornik z czystą wodą oraz takie rzeczy związane z hydrauliką. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj zrobić subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Zrób to sam Campervan. Cześć!